Witajcie, moi kochani widzowie. Dzisiaj jesteśmy w odcinku
Sokoloko33, gotuj ze mną. No, dzisiaj zrobimy takie fajne bułeczki.
No. No, będą pyszniutkie. Się nie powiem wam jeszcze, z czym będą. Będą zajebiste.
Tu sobie ser przygotujemy, idę jeszcze matce zabrać.
To się ocenzuruje oczywiście.
Muszę sobie jeszcze matce plaster sera.
No.
No, to czekajcie chwilkę.
Wait a minute. Dobra, wróciliśmy po przerwie.
Mamy plaster sera. Tutaj nam się bułeczki tostują.
Dobra. Tu mamy jakiś sos.
Sos do żeberek jakiś, żeby ci nie zdjęli praw autorskich.
Przyda się. Spokojnie ocenzuruję się. Ja jestem mistrzem cenzury.
No tutaj nam się tostują, tutaj nam się to...
Jeszcze możesz przeklinać, ile chcesz.
Dobrze, zajebiście.
Cenzurę nauczyłem się już robić.
Mamy dwa plajstry sera. Tutaj nam się bułeczki tostują.
No, będziemy mogli to ładnie pociąć.
Jeszcze wiecie co, zrobimy sobie z dodatkami.
Przepyszne dodatki, pokaż. No, oczywiście. Wszyscy się z tym zgodzą.
No.
Zobacz, jak to się tostuje.
Chyba że
O, już ładnie się wyrabiają. Tu, co to jest? To jest
to jest, za chwilę ci powiem, szynka.
szynka z wołowiny.
A nie, to jest szynka jakaś.
Jakiś kawałek kiełbasy tam został z ostatniego obiadu.
O, tostują się pięknie bułeczki.
Tu oczywiście jest ładnie podłączone. Tu mamy naszą broń zniszczenia. No.
Puh.
No, nie do widzów z takimi rzeczami.
No, tu jest olej chyba tak.
Olej rzepakowy, tak?
Nie, nie wiem, jaki to jest.
Z dupy, dobra.
O, patrz, leci dymek. To znaczy, że... No, patrzcie.
Tak powąchajcie tego zapachu. No.
No, i patrzcie teraz. Za chwilę będzie leciał dymek. O ile to... O, leci, patrzcie. Jak ładnie dymek leci, tosty się robią.
Widać nawet dym w kamerze.
Czekajcie, jeszcze nawet talerzyk wyjmę. Tu, tu. Zobaczymy. No kurczę. Już, patrzcie to.
No, już takie fajniutkie się zrobiły.
I takie chrupiące. Tu mamy dwa plajstry sera.
Które oczywiście położymy, potem jeszcze jakieś może dodatki damy.
Ej, co jakby zrobić pączka tosta?
O kurde. Jak myślicie, widzowie?
Czekajcie, zobaczmy.
Uda się?
Musimy zobaczyć, żeby to było takie, wiecie, przypieczone. Teraz z jednej jest. Teraz, o, patrzcie, jak się już rumieni.
No. Wszystko widać w kamerze, jak się rumieni.
O. No.
O, to nie ja.
<laughs> Ło, ała. Poparzyłem się, wpadka przy pracy. Pewnie będę miał pryszcza, wiecie.
Na dupie.
Nie.
No tutaj, patrzcie, już pewnie już się zarumieniło, no.
Jeszcze bym przy okazji zmienił jakieś ustawienia czy coś. A nie, już za późno. No.
To nie ja.
<coughs> To tylko pies.
To nie ja. No tu mamy, patrzcie już.
Ładnie się już rumienią.
Potem jeszcze na to położymy ser.
To wygląda, jakby ktoś tu uwalił, ale tam nie wnikajcie w to.
Nie, tu są takie jakby coś a la sushi. Tu jest zawinięte w ryż, w środku jest łosoś.
Sushi.
I tu są pałeczki.
Sushi. No.
No i o, już tosty.
To kiełbasa z ostatniego tygodnia.
Nie, to z dzisiaj.
Już gotowe tościki.
No, plajstry sera.
Tosty, tościki. Plajstry serara.
Cyk, plajstry sera. I robimy drugą turę. Z plajstrami sera. Tylko trzeba to tak położyć.
Zagiąć.
Dokładnie.
Dobra, robimy cięcie. Dobra.
O!
Już włączyliśmy zapiekanie. Ładniutkie się zrobiły. Teraz tylko musi się roztopić troszkę ser.
Że
Patrzcie, jak już ładnie.
dajmy może jakąś jeszcze pokrywkę na te tosty. Coś w stylu tostów. Dajmy pokrywkę. Żeby nie było. Normalnie jak z kraboburgera.
Teraz tylko... No, coś w tym stylu.
No.
Bardziej będzie serowo burger. No.
O, słuchajcie.
Już tam lekko dym już widać. Taki cieplny, jakby, no.
No i cały czas nam towarzyszy kijek zbrodni.
Oj, nie podchodź do mnie z takim kijkiem.
No, tym kijkiem to jest naprawdę kijek z mojej szafy. To się wiecie, on trzymał tako, żeby sobie można było powiesić na wieszakach jakieś ubrania.
Się o tak o co chodzi.
Tak, no, powiesić.
No.
Tak, no.
Kontrowersja na YouTube jest bardzo miło, mile widziana oczywiście.
No. Tosty nam się robią. Nawet chyba nie będziemy mięska dawać do środka, bo to...
To już same sobie dobre jest, nie? Ale co robimy z sosem?
Tak. No, sos oczywiście, że dodamy.
Tamten, tu, tamten.
Taki sos, o taki.
Taki pyszniutki.
Do karkówki i żeberek.
No.
On jest chyba z Lidla nawet.
Możliwe.
Nie. O kurczę, czekajcie, pokażmy to pod światło. Widzisz ten napis?
Kurwa, wegan.
To nie wiem, czy takie dobre.
Ani podobno do karkówki, nie wiem, do dupy.
O.
Dzisiejszy szef kuchni.
To ja. Tak, to ja, Oliwier.
Oliwiero dokładnie.
Dokładnie. Tu za kamerą Sokoloko 33 Gamer.
Sokoloko.
Sokole oko.
No.
No. No i chyba nie będziemy nic dawać nawet na to. Bo one już same sobie są pyszne. No. Czy jeszcze trochę, czy czekaj? Nie no.
Chyba dobrze jest, nie?
Nie wiem. To jeszcze chwilę.
Jeszcze sekundkę.
To wracamy po przerwie.
Dobra, wróciliśmy po przerwie.
No.
Chwilę się jeszcze tam zrobiło.
Cyk. No. Teraz trzeba toaster odłączyć, żeby wystygł. No. I tu mamy ogólnie nasze tościki. Nie wiem, czy coś dodamy.
Takie akatościki, można powiedzieć.
Nie wiem, czy coś dodamy. Nie wiem, no nie wiem, no mówię ci, nie wiem. Nie, to nie filmuj.
Dobra. No to no spójrzcie, jakie majestatyczne.
Czekaj, pofilmuj.
W dobrej jakości.
Pofilmuj.
Oczywiście tego wam nie pokażę, jak zmontuję, ale może kiedyś wam wstawię taki kawałek filmiku bez cenzury.
Najgorsze momenty filmu.
No właśnie, muszę zrobić kiedyś taką kompilację. Momenty, kiedy coś zepsułem.
Pani moment.
No.
No. Dodamy śmietanki?
Śmietankę mówisz?
12%.
Za dużo trochę tego procentów. Potem będziemy tak chodzić, taki wiesz, no.
Nie wiem, no, możemy dać, co jest, możemy dać. To, czego nie polecam.
7. Co to jest?
To jest taki majonez coś.
Majonez?
Tak. Ale wegan.
Czemu wszystko jest wegan? Masło też jest wegan.
Nie no, czy ja wiem, czy wszystko.
Słynne z Marosico, Mexico, Meksyko.
Bez.
Majeranek z dupy wyjęty.
Nie, no to nie jest wegan i to tym bardziej nie jest wegan. To jest z Lidla w ogóle.
Czemu lodówka ci się świeci?
Wiem. Atakują nas.
Kosmici. Z kiblatorium.
No. No i co robimy dalej? No co? Tylko sosik dodać, nie?
No, ale chcesz w środku dać czy na zewnątrz?
Ale co dać? No sosik tylko.
Polać nim czy do środka?
No to. Patrz. Cyk.
Idealnie.
O! Teraz jeszcze zrobimy coś takiego.
Trzeba jeszcze trochę polecieć z filmikiem, bo musi być 10 minut. No.
No, coś takiego, cyk.
Już jest 9 minut nagrywania. Chwilę nam to zajęło, nawet z cięciami.
Ładnie rozsmarować.
Bo gdybyśmy bez cięć nagrywali, to z 20 minut by nam to zajęło.
Prawdopodobnie. Może nawet 3. 10.
Ło, no. No.
Co?
No i chyba tyle, nie? Czy ja wiem?
Mamy dwa tościki, a gdybyśmy zrobili jeszcze dwa z cięciem, to byłyby cztery.
4. 4.
4. Ale chyba nas nie stać na w sensie. Mamy no jedną bułeczkę.
No to nawet nie byłyby cztery.
I chlebek. I czekajcie. Nie, to nic nie ma. Nie mamy, no mamy po prostu. To są nasze dwie ostatnie bułeczki. Jutro rano pójdziemy kupić bułeczki. I jutro rano też wam zdamy relację.
No.
Dobra, to jest mój tost, to jest twój tost.
Może... O matko.
Zamknij łeb.
Gościu ze studia nam się odezwał, już krytykuje.
Nie. To jest taki upośledzony ziomek.
Taki śmieszek, co siedzi zawsze za szafą i no, zjada wam brudy.
Tak, clown. I robi coś takiego.
Że zlizuje gówno.
No dobra.
Dobra, mówisz?
No, to już chyba będziemy kończyć.
No. No to wam dam tylko jeszcze chwilę spojrzeć na tą majestatyczną kiełbaskę. Dzisiaj była smażona, pyszniutka była, polecam serdecznie.
Ja spróbuję tościka.
No to tyle, nie?
Przedpremierowo.
Co nie? Elo.
Elo.